Od miesiąca nie całowałem się z moją żoną. Czyli mniej więcej od czasu, kiedy moje wąsy zaczęły przypominać rodzaj spichlerza, tudzież schowka na deser albo żywieniowego pamiętnika z danego dnia. Nawet moje wysiłki polegające na czyszczeniu wąsów nie spotkały się z zachwytem, ponieważ moja małżonka twierdzi, że nie będzie się całowała z mokrym psem, a jeśli chce mieć mokre włosie w ustach, to użyje szczoteczki do zębów i pasty. Natomiast bardzo często padało pytanie, po co mi te wąsy? I dzisiaj przyszedł dzień odpowiedzi. Kochanie, te wąsy są dla jaj. Dzisiaj zaczyna się listopad. Po angielsku November. W Polsce grobing trwa w najlepsze, a na świecie rusza akcja Movember. Ta podmiana literki N na M pochodzi od angielskiego słowa mustache, czyli wąsy. Bo to właśnie wąsy są symbolem tej akcji. Akcji, która ma przypominać, uświadamiać mężczyznom, że ich zdrowie jest ważne. Że to nie wcale przeziębienie z astronomiczną gorączką do trzydziestu siedmiu i pół stopnia jest najgorszym, co może ich w życiu spotkać. Rak prostaty, męska depresja, nowotwory jąder, o których dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, to są właśnie główni bohaterowie movemberowych akcji. Te akcje są dość dobrze nagłaśniane, między innymi przez świetną studencką organizację I F M S A Poland, do której sam kiedyś należałem, a teraz jej członkowie odezwali się do mnie i zmotywowali do nagrania tego filmiku. Dodali mi skrzydeł i dodali mi jąder. Ale o tym za chwilę. No właśnie, nowotwory jąder, bo to o nich dzisiaj będę mówił. Dlaczego ten temat wybrałem? To nie są najczęstsze męskie nowotwory, ale dotyczą pewnej szczególnej grupy mężczyzn, ponieważ są to najczęstsze nowotwory wśród facetów w wieku między dwadzieścia a czterdzieści lat. Każdego roku około tysiąca mężczyzn z tej grupy zapada na nowotwór jądra. Niestety, te nowotwory potrafią się szybko rozwijać i być śmiertelne. Stąd wiele przykrych, smutnych scenariuszy, które znamy z naszego lekarskiego codziennego życia. Był taki młody, miał tyle planów, miał tyle marzeń, chciał założyć rodzinę, chciał spłodzić dziecko. Niestety, nie udało się, a wystarczyło zrobić tak niewiele. No właśnie, jak niewiele wystarczyło zrobić? Co trzeba zrobić, żeby uniknąć konsekwencji nowotworów jąder?
Nic prostszego. Panowie, moszna w dłoń i badania profilaktyczne. Najlepszym sposobem jest, aby każdego miesiąca zbadać swoją mosznę. Kiedy moszna jest rozluźniona, zwykle po ciepłej kąpieli, po ciepłym prysznicu, musimy tą mosznę zbadać. Jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Kamera na mosznę. Moszna na wierzchu. I teraz tak. Jądra badamy symetrycznie. Podkładamy dwa palce pod jedno i pod drugie jądro, kciuki od góry i każde z jąder oceniamy, porównując jedno do drugiego w dotyku, w kształcie. Sprawdzamy, czy są gładkie ich zarysy. Jeżeli mamy wątpliwości, no to oczywiście pomagamy sobie drugą ręką, staramy się jądra delikatnie obrócić w mosznie. Oprócz tego staramy się każde z tych jąder delikatnie unieść i zobaczyć, czy któreś z nich nie jest cięższe. No dobra, oczywiście możecie mieć wątpliwości, ale to nie jest prawdziwa moszna, jest to tylko model właśnie użyczony przez I F M S A Poland. I teraz to, czego poszukujemy podczas badania moszny. Wielkość jąder. Czy są one symetryczne? Powiększenie się jednego z jąder powinno być niepokojące. Panowie, niestety, to nie jest tak, że jak jądro się powiększa, to możemy liczyć, że zaraz powiększą się jego przyległości. Bezbolesne powiększenie jądra jest zawsze czerwoną lampką ostrzegawczą. Tutaj jeszcze tylko dodam, że ogólnie nowotwory jądra zaczynają boleć bardzo późno. Najczęściej kiedy jest zbyt późno, kiedy pojawiają się w organizmie już przerzuty i taką osobę jest bardzo trudno uratować. A więc bezbolesne powiększenie się jednego z jąder. Oczywiście oceniamy również ich symetrię, zarysy. Jądra nie są idealnie gładkie. Zwróćcie uwagę na to zdjęcie jądra i zobaczcie, że na jego tylnym zarysie pojawia się taka narośl. To jest tak zwane najądrze. Możemy wyobrazić sobie, że jeżeli jądro jest smokiem, to najądrze jest jego ogonem, który go owija. Więc jeżeli na brzegu jądra wyczujemy gdzieś właśnie taki wystający garb, no to oceńmy, czy występuje on symetrycznie, czy jest podobny. Jeżeli tak, to najczęściej po prostu jest to zwykłe najądrze. Oczywiście to, czego szukamy, to wszystkie zaburzenia spoistości jądra, czyli jeżeli ono nie jest tak samo miękkie, jeżeli pojawia się jakieś stwardnienie w środku, jeżeli wyczuwacie jakikolwiek guzek, to powinno Was to zaniepokoić i skierować do specjalisty, do urologa, który zbada Was profesjonalnie i najczęściej wystawi Wam skierowanie na badanie obrazowe. No i ponieważ mój kanał jest oczywiście radiologiczny, więc chciałem pokazać Wam mniej więcej, na czym takie badanie wygląda, na czym takie badanie polega, jak ono wygląda. A tutaj idealnym badaniem do oceny jądra jest U S G. A zatem, ponieważ obiecałem, że pokażę Wam swoje jądra, więc zrobię to. Kamera proszę na U S G.
Tutaj macie aparat ultrasonograficzny i teraz na ekranie, uwaga, uwaga, bardzo proszę. To, co widzicie na ekranie, dokładnie w tym miejscu, tutaj, to jest moje jedno jądro, to jest moje drugie jądro. Jak widzicie, ładne, szare, gładkie, duże, a jakże. Samo badanie, co słychać po moim głosie, jest bezbolesne, może nawet powiedzieć, że przyjemne. Myślę, że tyle wystarczy. Dzięki U S G możemy doskonale ocenić jądro. W bardzo szczegółowy sposób zobaczyć, czy nic złego się w nim nie czai. A jeżeli coś w nim złego znajdziemy, no to mamy otwartą ścieżkę do działania. Jakie jest to działanie? Jeżeli uda nam się wykryć nowotwór wcześnie, to wystarczy tylko usunąć jądro. Nie musimy prowadzić żadnego dodatkowego leczenia, takiego jak chemioterapia. Jest to bardzo korzystne i pamiętajcie, bez jednego jądra można żyć pełnią życia. To nie jest prawda, że jeżeli mamy jedno jądro mniej, to spada nasza szansa o połowę na spłodzenie dziecka. Tak samo wszystkie męskie powinności będziecie mogli wykonywać równie dobrze z jednym jądrem, jak i z dwoma. Także usunięcie tego jądra jest niezbędne. Ono może uratować Wam życie i pozwolić cieszyć się tym drugim jądrem. Przechodząc do podsumowania. Trwa listopad, akcja Movember. Chciałbym, żeby w Waszej głowie wytworzyło się takie połączenie. Tak jak czasami może macie, że kiedy widzicie na ulicy kominiarza, to szukacie guzika, żeby się złapać na szczęście. Albo taka łódzka tradycja, że kiedy je się po raz pierwszy młodą gotowaną kapustę, to szukasz kogoś, żeby cię pociągnął za ucho również na szczęście. No więc jeżeli teraz, idąc po ulicy, zobaczycie jakiegoś wąsacza, to zadajcie sobie pytanie, czy ja już w tym miesiącu badałem swoją mosznę? A jeżeli odpowiedź jest przecząca, to przy najbliższej okazji, kiedy moszna jest rozluźniona, złapcie swoją mosznę w dwie ręce i zbadajcie dobrze swoje jądra. A jeżeli tylko coś was zaniepokoi, to zróbcie to, co każdy odpowiedzialny facet powinien zrobić. Pokażcie swoją mosznę komuś innemu. Oczywiście specjaliście, najlepiej urologowi, który zbada was i pokieruje dalej. Pamiętajcie, wasze życie, wasza przyszłość jest w waszych rękach. I to dosłownie, jak również w przenośni. Także tylko wy, wasz rozsądek, wasza odpowiedzialność i te badania profilaktyczne mogą sprawić, że wasze życie nie będzie kolejnym smutnym scenariuszem osoby, która przegrała z rakiem jądra.